Friz startuje z drugą edycją programu Twoje 5 minut. Powstaje nowa influencerska federacja związana z piłką nożną. Boxdel wyjaśnił oswiadczenie Fame MMA i High League, a oprócz tego jeszcze kilka innych tematów z ostatnich dni, ale na początek jeszcze tylko zaproszę Cię do zasubskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego filmu, a teraz zaczynamy materiał. Zacznijmy od Adama Soroko, który zapowiedział na swoim Instagramie powrót do oktagonu, co może oznaczać, że zobaczymy go na najbliższej czwartej odsłonie gali Prime. Marcin Najman odniósł się do ostatnich słów Daniela Omielańczuka, który powiedział, że mógłby zawalczyć z Marcinem Najmanem i Jóźwiakiem naraz.
Omielańczuk, nie bądź taki mądry. Ja się jestem w stanie się zgodzić na walkę 2 na 1, ale to ty sobie weź Jóźwiaka do swojej drużyny i bijemy się, że ja jestem sama, was jest dwóch. Co ty myślisz, ja nie wiem, o co ci chodziło, żeby mi konia trojańskiego podrzucić, żeby mi Jóźwiak się ta oferma plątała pod nogami albo mi gdzieś pod ręce wchodzi, stuknij ci się w głowę.
Szeliga zrobił sobie tatuaż AK-47 w nietypowym miejscu, bo nad uchem, co od razu podłapała społeczność internetu oraz Marcin Wrzosek, publikując prześmiewcze memy jako strzelanie z ucha to fucha Szeligi. Piotr Szeliga odniósł się do tych memów z dystansem.
Mordeczki, no oczywiście, że tak. Macie rację. Zrobiłem sobie tatuaż przy skroni. Jest to broń, która nazywa się AK-47 Kałasznikow. Dlatego go zrobiłem właśnie w tym miejscu, bo będę teraz strzelał z ucha.
Doczekaliśmy się zakończenia konfliktu pomiędzy Amadeuszem Ferrarim a Sadkiem. Dla niezorientowanych chodzi o akcję, gdzie Ferrari z Partyzanta zaatakował Sadka na ściance High League. Jak widać, panowie są już pogodzeni i umówili się na wspólny sparring.
Co mordeczki, no tak samo jak ludzie potrafią się kłócić, tak samo i potrafią się godzić. Spotkaliśmy się tutaj z Sadkiem, porozmawialiśmy sobie po męsku i doszliśmy do pewnych wniosków.
Że nie ma co dalej tego drążyć. Każdy tutaj z nas zaczyna z czystą kartą. Amadi obiecał mi sparring. Mam nadzieję, że nie obsra zbroi i go zrobimy.
No, na pewno go zrobimy. Ja oczywiście mam zaraz walkę i mam kontuzję, którą leczę, więc nie możemy go zrobić teraz, ale świeżo po walce już noga będzie zdrowa. To wyjaśnimy sobie to po męsku i co? No oficjalnie możemy wam przekazać, że się pogodziliśmy.
Tak jest.
Zostawcie subskrypcję już niebawem, znaczy no za miesiąc z kreską wleci nasza bitka, gdzie
Obserwujcie.
Sadek odszczeka te słowa z obsraniem, które tutaj powiedział. Żartuję oczywiście, zostawcie suba, do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Boxdel na swoim kanale YouTube dokładnie opisał, na czym polega oswiadczenie Fame MMA i High League skierowane w stronę Federacji Prime Show MMA.
Mamy zawodnika X, który podpisuje się z Fame. Zna on datę wygaśnięcia umowy, ilość walk do stoczenia, no i ma też zapis, kiedy gaśnie mu zakaz konkurencji. Dla przykładu, mamy zawodnika X, który podpisuje się z Federacją Fame i zaczyna walczyć dla owej federacji.
Owy zawodnik zyskuje popularność, zdobywa pieniądze i nagle odzywa się do niego ktoś z konkurencji. Zawodnik X dogaduje się z inną federacją, ale wspomina jej o tym, że ma w umowie z Fame zapis o zakazie konkurencji. Okazuje się jednak, że konkurencyjna federacja nie tylko ma w dupie zapis o zakazie konkurencji, ale również proponuje zawodnikowi X wsparcie prawne w walce z Fame, by ominąć ten zakaz konkurencji. I to właśnie jest powód, dla którego wyszliśmy z kontrą na takie działania, bo razem z High League uważamy, że jest to po prostu nieeleganckie.
Friz zapowiedział drugą edycję programu Twoje 5 minut, które polega na wyłonieniu nowych youtuberów, których będzie mieć pod swoimi skrzydłami i z którymi podpisze wieloletni kontrakt na współpracę.
Siemanko, chcesz wygrać 100 tysięcy złotych i zostać topowym influencerem w Polsce? Świetnie się składa, bo zaczynamy drugą edycję programu Twoje 5 minut. No więc proszę Państwa, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział? Bardzo to jest proste. Trzeba mieć na pewno 18 lat, trzeba móc się przeprowadzić albo mieszkać już w Krakowie. Trzeba mieć zajawę do tworzenia treści w internecie, na YouTubie, na Instagramie, na TikToku, gdziekolwiek. Być na pewno otwartą, sympatyczną osobą, która ma dużo energii i chce po prostu w tym świecie influencerów coś namieszać. Osoby, które wygrają, oprócz tego, że wygrają 100 tysięcy złotych w kontraktach reklamowych od nas, dodatkowo zdobywają wieloletni kontrakt z nami, tak naprawdę działanie razem z nami w ekipie, w Gen Z, we wszystkich projektach, które tworzymy, czyli po prostu zapraszamy go do nas, do naszej rodziny. Ta osoba lub te osoby będą razem z nami tworzyły treści.
Na Instagramie dostaliśmy zapowiedź nowej gali influencerów, lecz tym razem nie padło na freak fighty, gry karciane czy inne tego typu rozrywki, a tym razem będzie nam dane zobaczyć zmagania influencerów w piłce nożnej. Jednak nie będzie to zwykła piłka nożna, bo zasady jak i boisko są całkiem inne niż standardowe. Owalny kształt boiska, dwie połowy po 10 minut, gra bez zmian. Jeżeli zawodnik nie ma sił, by kontynuować spotkanie, jego drużyna musi grać w osłabieniu. Każdy team może skorzystać z pomocy superbohatera, o czym dowiemy się w niedalekiej przyszłości. Standardowo sekcja komentarzy należy do Was, a jeśli materiał Cię zaciekawił, to zostaw po sobie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteś nowy. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!